Kiedyś miałem spotkanie w Legionowie, w McDonaldzie. I już po spotkaniu wyszedłem i zobaczyłem człowieka, który podjechał na parking samochodem, którego nie widziałem kilka lat i wiedziałem, że on jest bardzo chory. Podszedłem do niego, mówię: cześć Marek. Mówię, słyszałem, że już na wykończeniu jesteś, a ty, a ty zupełnie nieźle się trzymasz. Nie? Zaczął się śmiać, wróciliśmy z powrotem tam do kawiarni, usiedliśmy przy kawie, on mi zaczął opowiadać. Okazuje się, że tam cztery lata wcześniej miał udar mózgu. Sparaliżowaną prawą część ciała, przykurcz prawej ręki. Wszystkiego musiał, wszystkich czynności musiał się uczyć na lewą rękę. Rehabilitacja niewiele dawała. I w pewnym momencie trafił do niego ktoś z lamininą. Zaczął używać ten preparat. Zaczął używać i okazało się, że po czterech tygodniach już jadł prawą ręką. A po pięciu miesiącach zażywania podjechał pod McDonalda własnym samochodem, jako kierowca. I ja zadałem mu pytanie, czy to może działać też na Alzheimera. Tutaj na tym zdjęciu jest moja mama, a właściwie teściowa. Mama od kilku lat choruje, chorowała, choruje na Alzheimera. Właściwie to nie ma jednoznacznej diagnozy, mówią, jedni lekarze mówią demencja starcza, drudzy Alzheimer. W każdym razie w tym czasie, w którym ja spotkałem tego Marka, moja mama nas zupełnie nie rozpoznawała. Nie rozpoznawała i mało tego, było tak, że w jedną rękę dawałem jej ziemniaka, w drugą nóż i ona nie wiedziała, co z tym zrobić. Agresywna, męczyło ją to, spaliła nam kilka garnków. Wszyscy, i znajomi, i lekarze mówili, że może być tylko gorzej i że najlepszym wyjściem dla mamy byłby dom opieki. I rzeczywiście mieliśmy już dla niej przygotowany dom opieki. Tylko zwlekaliśmy, odkładaliśmy tą decyzję do oddania jej do domu opieki, dlatego że ja kiedyś, moja babcia wylądowała, <clears throat> która mieszkała na Śląsku, wylądowała w domu opieki. I ja od czasu do czasu jeździłem tam ją odwiedzić i ona po prostu nie wiedziała, kto ją odwiedza, o czym do niej mówię. Mało tego, poobijana, siniaki na rękach, na twarzy. Po prostu ta opieka w tym domu była taka, jaka była i za wszelką cenę nie chciałem dopuścić do tego, żeby, żeby, żeby mamę właśnie oddać do takiego domu opieki. No ale nie było wyjścia. I właśnie na tym spotkaniu z Waldkiem, przepraszam, z Markiem, zadałem mu pytanie, czy ten preparat, jak mówi, że jest taki rewelacyjny, czy on zadziała na Alzheimera. I on mi powiedział, że on działa na wszystko. <laughs> Troszeczkę mnie to cofnęło. Ale zapisałem nazwę, wróciłem do domu i zacząłem grzebać w internecie. Zacząłem szukać jakichś wiadomości. No wszędzie były same superlatywy. I miałem farta, zadzwoniłem wtedy do Grażyny, że w tym samym dniu, to był środa, o ile pamiętam, była środa, Był webinar Iryny i ja zalogowałem się na ten webinar. Po tym webinarze od razu zadzwoniłem do tego mojego kolegi, ponieważ on mieszkał blisko, do tego Marka, i zapytałem się, czy ma do sprzedania ten preparat. Mówi, mam. Ja mówię, to jutro do u ciebie jestem, potrzebuję trzy opakowania. Pojechałem do niego, powiedział mi dwieście złotych, zapłaciłem za te opakowania dwieście złotych, wróciłem do domu i zacząłem podawać ten preparat mamie. Zacząłem od jednej kapsułki hmm, rano, jednej wieczorem. Na drugi dzień dałem dwie rano, dwie wieczorem, na trzeci dzień trzy rano, trzy wieczorem. I na tym poziomie zostałem. I słuchajcie, już po pierwszych, po pierwszych dniach, pierwszy, po pierwszym, drugim dniu już widziałem różnicę w zachowaniu mamy. Stała się spokojniejsza, spokojnie spała i tak dalej. Po czterech tygodniach już powiedziałem, że tak jak jest teraz, już może być do końca życia. Już mama wiedziała, gdzie jest, co robi. Mało tego, biegała na grzyby, uwielbia grzyby. Trafiała bez problemów, mimo że mieszkała z nami, do nas przenieśliśmy ją już jak była w trakcie choroby. Czyli mało znała teren, ale bez problemu sobie tutaj już radziła, prawda? Na tym. I wtedy pomyślałem, że no preparat jest rewelacyjny. Trudno sobie wyobrazić, żeby coś tak działało, prawda? W tym samym mniej więcej czasie spotkałem znajomą, Grażynę, która powiedziała mi, że jej siostra Beata, którą też doskonale znałem, jest chora na raka i jest na wykończeniu. Leży w szpitalu w Wieliszewie i przerzuty, okazało się, że to był gruczorakolak, przerzuty na nerki, przerzuty na kręgosłup, straciła wzrok i praktycznie lekarze nie dają jej szans. Ja wtedy od razu powiedziałem jej, że słuchaj, mówię, Grażynko, jest taki preparat, który nazywa się laminina, podobno czyni cuda. Mówię, może spróbuj, prawda? No, to. No więc mówi, ile on kosztuje. No ja mówię, słuchaj, ja człowiekowi zapłaciłem po dwieście złotych za trzy opakowania, ale podejrzewam, że przy, znaczy właściwie to ja już wiedziałem, że przy nowotworze trzeba y, zwiększyć dawkowanie, więc mówię, no parę złotych to wyjdzie. I właściwie na tym się nasza rozmowa skończyła. Dokładnie dwudziestego piątego, dwudziestego piątego września Grażyna podczas wizyty w szpitalu u Beaty dowiedziała się od lekarza, że przestają ją już leczyć chemią, nie będą podawać chemii, bo jest to ostatnie stadium i w tym momencie dla Beaty potrzebne jest tylko hospicjum. Będą ją leczyć tylko zachowawczo, znaczy przeciwbólowo i tak dalej. I Grażyna przyje-, zadzwoniła do mnie, słyszałem, że płacze, bo od razu ze szpitala zadzwoniła do mnie i zapytała mnie, czy mam tą lamininę. Ja mówię, mam. Mówi, to ja jadę do ciebie. Przyjechała, zabrała tą lamininę i od tego samego dnia zaczęła podawać Beacie. I słuchajcie, no zaczęły się dziać cuda. Dosłownie, bo tylko tak to można określić. Tutaj macie opis na ekranie, ja może nie będę się powtarzał. W każdym razie na tych dwóch przypadkach początkowych moich, prawda, Wiecie, modliłem się tylko o jedno, żeby to i w jednym, i w drugim przypadku, żeby to nie była chwilowa poprawa. Bo zorientowałem się, że jeżeli ten preparat działa tak, jak działa, jeżeli tak działa, jak mówią o tym, że działa na webinarach i na forach, to wpadło mi w rękę coś niesamowitego. Coś, co może zmienić życie nie tylko moje, ale i znajomych, tych wszystkich, których znam. Zacząłem, zacząłem po prostu, zacząłem mówić o tym wszystkim, wszystkim ludziom, prawda? Na tym. Ale właściwie w tym, że ten preparat jest rewelacyjny, utwierdziła mnie opinia jednego człowieka. To jest noga naszego kolegi, który jest tutaj na webinarze, Andrzeja Zajki. Ten człowiek, ja go znam od ładnych paru lat. Nieraz razem byliśmy w różnych programach i wiedziałem o jego chorobie. Wiedziałem, jak się męczył, wiedziałem, jak był z bólu, bo opowiadał mi o tym. Ciągle na środkach przeciwbólowych, od kilkunastu lat nic mu nie pomagało. On mieszka w Irlandii, więc wydawałoby się, że tam medycyna jest na bardzo wysokim poziomie. No niestety nic mu nie pomagało. I znowu ktoś trafił, to znaczy ta sama Grażyna Dudkiewicz trafiła do niego z lamininą. Zaczął ją zażywać. Zobaczcie, jaka różnica. Zobaczcie, co się stało. Ja już nie miałem wątpliwości po prostu. Już wiedziałem, że tym preparatem będę mógł pomóc bardzo wielu ludziom, a przynajmniej, a także mojej rodzinie. Praktycznie już wiedziałem, że, że życie mojej rodziny to już zmieniło. Nie musiałem mamy oddawać do domu opieki. I to było dla mnie najważniejsze. Prawda? Mam kilka przykładów, to znaczy mam kilka takich przypadków. Właściwie to mam osiem przypadków ludzi, którzy bardzo szybko wychodzą z raka. W tym na przykład z raka trzustki, prawda, który uchodzi za najgorszego. Mam kilka przypadków z cukrzycą. Tu nawet na czacie jest Ania Jaworska na konferencji, której też ten preparat nieprawdopodobnie szybko pomógł w wyjściu z cukrzycy. Mam przypadki z Parkinsonem. Mam naprawdę dużo, praktycznie ten, komu polecam ten preparat i który odpowiednio go dawkuje, praktycznie nie ma takiej osoby, której by nie pomógł, prawda? Tutaj może jeszcze pokażę Wam kobietę, pięćdziesiąt lat, zaawansowaną łuszczycą. Proszę zobaczyć, jak ona wyglądała. I taki stan jej był na dwudziestego ósmego stycznia dwa tysiące czternastego roku. Ponad trzydzieści trzy lata leczyła się na całym świecie. Nic jej nie pomagało. Na YouTubie zresztą jest bardzo fajny film yy, zrobiony przez jej męża, który opowiada o całym cyklu leczenia. To jest stan na dwudziestego zero siódmego dwa tysiące czternastego roku. Czyli zobaczcie, to jest pół roku. I jakie efekty? Na następnym slajdzie macie tą samą kobietę, która po trzydziestu trzech latach, to jest jej wizyta nad morzem, prawda? Po trzydziestu trzech latach mogła się pierwszy raz przebrać w strój do opalania i pochodzić swobodnie po plaży. Na następnym slajdzie pokażę Wam pana, który ma osiemdziesiąt pięć lat. Dwa lata wcześniej, w wieku osiemdziesięciu trzech lat, miał raka prostaty, wieloletnią cukrzycę, bardzo wysokie ciśnienie, wszystkie po prostu choroby, które związane są z cukrzycą. Cały czas był hospitalizowany, praktycznie on nie mógł ustać na nogach, prawda? I znowu, ta, ta dziewczyna, która siedzi obok niego, to jest Irina właśnie, na której byłem w webinarze. Ona zaczęła podawać lamininę tacie. Po dwóch latach całkowite wyleczenie z raka prostaty. Przy okazji jakby wyleczył cukrzycę, ciśnienie. W tej chwili czuje się super, tak jak się czuje, prawda? Jest pełen wigoru. Następny slajd to jest slajd opisujący dziewczynkę Violetta, dziesięć lat, z paraliżem dziecięcym od, półto, od półtora roku, od roku trzech miesięcy. Po jakimś czasie, nie, nie znam dokładnie, dokładnie tego czasu, ale po jakimś czasie zażywania lamininy już jest samodzielna, chodzi na spacery, chodzi, a ona nie wyruszała się z wózka, prawda? I teraz po co, po co, po co ja Państwu pokazuję, pokazuję te slajdy? Chciałem pokazać cały przekrój, jak na różne schorzenia działa laminina. Zaznaczam jedną rzecz, że laminina nie jest lekiem, jest suplementem diety, prawda? Tylko co ją wyróżnia, co, co powoduje, że jest y, tak fantastyczna? Czynnik wzrostu fibroplastów. I dwa słowa, dwa słowa o tym czynniku. Czynnik wzrostu fibroplastów to jest coś takiego, co każdy z nas otrzymuje raz w życiu w prezencie od natury. On występuje w łożysku kobiet i w pokarmie matki. Dlatego dzieci rodzące się tak szybko się rozwijają, rosną, uczą się bez problemów języków, mają niesamowicie dużo energii, bo po prostu w ten sposób działa ten czynnik wzrostu fibroplastów. Z tym, że ma jedną wadę, po prostu bardzo szybko zanika w naszym organizmie, a organizm sam nie, potworzy, nie potrafi go sobie wytworzyć. Praktycznie po dwudziestym roku życia już nie mamy w organizmie nawet śladowych ilości. I pewien, ja nie będę w tej chwili mm, mówił o powstaniu, chociaż wspomnę o, o doktorze Davidsonie, który w dwudziestym dziewiątym roku zaczął badać jaja kurze i praktycznie on w Kanadzie w szpitalu około stu pacjentów już wyleczył preparatem z jaja kurzego. On po prostu doszedł do wniosku, że w pewnym momencie, a okazał się, a okazał się nim dziewiąty dzień inkubacji, w pewnym momencie w jaju kurzym muszą być wszystkie składniki, które są niezbędne do powstania życia.
I między innymi jest w nim też ten czynnik wzrostu fibroplastów, prawda? Co on wpływa, na co wpływa? Tak jak tutaj piszę, wpływa na regenerację narządów, eliminuje problemy natury psychicznej, wzmacnia pamięć, koncentrację, przywraca mowę ludziom po udarze mózgu, przyczynia się do poprawy funkcjonowania mózgu, który wpływa na układ całego organizmu. Po prostu zażywając ten preparat, dzięki czynnikowi wzrostu fibroplastów, my jakby dajemy mózgowi nowe oprogramowanie. I to mózg zaczyna kierować te aminokwasy, które są zawarte w tym preparacie, do odpowiednich, do najbardziej zagrożonych części ciała. Odżywia każdą komórkę. Gdzieś przeczytałem, że naukowcy wypowiadają się w ten sposób, że tak do końca to nie wiedzą, jak ten czynnik wzrostu fibroplastów działa, ale wiedzą jedno, że ma nieprawdopodobne zdolności regeneracyjne organizmu. Ja, gdy zobaczyłem, jak ten preparat działa, pomyślałem sobie, że mam w ręku, w ręku coś nieprawdopodobnego. Bo jeżeli to jest prawda, a jest, to jaki problem, to muszę powiedzieć o tym każdemu. W pewnym momencie to się stało chyba moją misją. Ja byłem tak wdzięczny Grażynie, że powiedziała mi o tym preparacie i a losowi za to, że zetknął mnie z tym Markiem, bo, bo przecież no, chodziło o moją mamę, prawda? I pomyślałem sobie w ten sposób. Mówię, chyba mam sześćdziesiąt dwa lata. Chyba już pod koniec, to znaczy w drugiej połowie, powiedzmy, mojego życia, chyba los wetknął mi w rękę coś nieprawdopodobnego. Coś, dzięki czemu będę mógł pomóc ludziom i pewnie zarobić pieniądze. Zacząłem dzwonić po znajomych. Tutaj chciałbym wam powiedzieć jedną rzecz, że robienie tego, nazwijmy to biznesu, jest bardzo proste. Tutaj nie trzeba żadnych szkoleń, w sensie nie trzeba się stać jakimś supermarketerem, nie trzeba uczyć się jakichś trików, technik, bo jest to zupełnie niepotrzebne. Ja zacząłem po prostu dzwonić do znajomych, pytając ich, słuchaj, od pewnego czasu zajmuję się pewnym preparatem, który moją mamę w ciągu kilku tygodni wyprowadził z Alzheimera, mojej znajomej nieprawdopodobnie szybko pomaga w wyjściu z raka, pozwoliłbyś, żebym ci przysłać, przysłał informację na maila. Słuchajcie, no mówię, słuchaj, jeżeli nawet tobie się nie przyda, to być może komuś z twoich znajomych. Prawie każdy odpowiada, słuchaj, nie ma sprawy, przyślij. Wysyłam po prostu informację, gdzie opisuję między innymi przypadek, przypadek Beaty, daję odpowiednie linki do odpowiednich wiadomości i, i w ten sposób, w ten sposób po prostu robię, robię ten biznes. W dwa tysiące trzynastym roku firma wprowadziła na rynek Nowy preparat, czyli laminę, lamininę z omega, omega trzy plus. Czym on się charakteryzuje? On się charakteryzuje tym, że zawiera niewielką dawkę lamininy, ale oprócz tego nienasycone kwasy tłuszczowe omega trzy sześć dziewięć, yy, zawiera koenzym Q dziesięć i witaminę K dwa. I co jest takiego wyjątkowego w tym preparacie? Oglądałem film w telewizji amerykańskiej, gdzie wypowiadał się kardiolog, który swoim pacjentom zaordynował, pacjentom, którzy byli przygotowani do bypassów, zaordynował ten preparat i po dziewięciu tygodniach zażywania tego preparatu niepotrzebne były bypassy. Na tym samym filmie wyprowadzi-, wy-, wypowiadały się też, wypowiadali się też rodzice dzieci tak zwanych trudnych, czyli nadpobudliwych, nadpobudliwych z A D H D. I okazało się, że te dzieci po jakimś okresie czasu zażywania tego preparatu, one się uspokajały i wiele z nich robiło się jednymi z lepszych uczniów w klasie. Preparat ma po prostu nieprawdopodobną zdolność przyswa-, wpływa na y, zdolność przyswajania wiedzy. Znowu dodatkowy argument, więc co, co się działo? Zacząłem polecać go, zacząłem się rozglądać u ludzi, zresztą każdy ma ich wokół siebie, bo raz, dzieci, prawda, któremu rodzicowi nie zależy na tym, żeby dziecko się bardziej uczyło. Z rodziny, jeżeli sprawy krążeniowe, każdemu z nas to jest potrzebne. Nieprawdopodobnie to wpływa na, na y, poprawę stanu zdrowia. Mało tego, y, redukuje zmęczenie, przyrost energii. Laminina z omegą trzy plus, ja zauważyłem, zresztą nie tylko ja, ale na przykład y, bardzo mocno poprawia sprawność seksualną, poprawia libido u kobiet. Więc ja po prostu z każdym mężczyzną, z którym rozmawiam, <laughs> mówię mu o tym. Ludzie takie rzeczy zwykle ukrywają, jeżeli nawet nie ma, mają jakieś problemy, jakieś kłopoty. Ja sam nawiązuję, mówię, wiesz, mam sześćdziesiąt dwa lata, no nie jestem tak sprawny, jak byłem sprawny dwadzieścia lat temu czy trzydzieści lat temu, ale chciałbym. I mówię, okazało się, że laminina niesamowicie poprawia tą sprawność seksualną. Znacie mężczyznę, który nie kupi tego? Następnym preparatem jest Digestive. To zostało, ten preparat został wprowadzony w roku, w tym roku praktycznie, w dwa tysiące piętnastym roku, od początku roku jest. Rewelacyjna sprawa. Ten preparat, on po prostu naprawia cały układ pokarmowy. Reguluje florę bakteryjną w naszym organizmie, w całym układzie, w całym układzie po, pokarmowy. W jaki sposób, to znaczy co robi, w jaki sposób działa, oprócz rewelacyjny na przykład przy zaparciach. Bardzo wspomaga odchudzanie, świetny jest na odchudzanie. I teraz znowu jedna rzecz. Powiedzcie mi, czy znacie kobietę, która by nie chciała się odchudzić, nawet ta, która jest bardzo szczupła i świetnie wygląda, to zawsze uważam, że przydałoby się jeszcze zrzucić kilka kilogramów. Mówię o tym po prostu, dzwonię do ludzi i mówię im o tym. Następnym preparatem jest Immune. I znowu niesamowity preparat, który ma za zadanie wzmocnić odporność immunologiczną naszego organizmu. Cały układ odpornościowy. Nie będę się w tej chwili tutaj rozwodził nad jego składem, ale powiem, że ma nieprawdopodobne działanie przeciwzapalne i nieprawdopodobnie szybko gasi wszelkie infekcje. Nie wiem, tu chyba jest na webinarze Grzegorz, który jakiś czas temu, chyba ze dwa, ze dwa miesiące temu, zadzwonił do mnie, że jedzie tutaj do sąsiada i czy może do mnie wpaść na kawę. I przyjechał. Był niesamowicie zakatarzony z temperaturą, ból gardła i tak dalej. Ja mówię, Grzesiu, usiądź dalej, bo zaraz mnie załatwisz. Nie? Dobra, usiądę dalej. Zrobiłem mu kawę, podałem mu kawę i miałem w opakowaniu jeszcze dziewięć sztuk, dokładnie dziewięć sztuk Immune. Mówię, wiesz co, użyj sobie teraz trzy te Immune. Dałem mu pozostałe sześć, mówię, w południe weźmiesz jedną, w wieczorem, znaczy w południe weźmiesz trzy następne, wieczorem weź też trzy. Słuchajcie, on na drugi dzień rano do mnie dzwoni, mówi, Tadek, kurczę, co to jest? Mówi, ja już jestem dobry. Mówi.